Siema widzowie, gram z jakimś graczem w P V P. Zostawcie teraz łapkę w górę i subskrypcję. Okej, okej. Dobra, dobra. Wygram to. Jakbyście się pytali, to gram na centrum P V P kropka P L. Muszę to wygrać, no. Dobra, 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 dobra. Strefa jakaś jest. Yo, let's go. Dobra, no to tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No to jak widzicie, to zabiłem już jakiegoś gracza. O nie, o nie. A, teraz to mi robią strefę. No ja nie mogę. A, zabili mnie. Niektórzy to są tryhardzi, a niektórzy to o tak, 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 no i nie wiem, no. Ty może? Proszę. Dobra. Hmm. Dobra, dobra. Dobra. To nawet spoko poszło w sumie. Ciebie się, lekko mówiąc, boję. No dobra. Aha, on robi moją metodę. Dobra. Dobra. Dobra, to było proste nawet. Nie wiem, z kim jeszcze mogę. O, z tobą. Chcesz, chcesz? Nie? Ty, dobry jest. O nie, o nie, ja muszę uciekać. A, on też. Nie, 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 nie. Dobra. A. No, z takimi to jest ciężko. Hmm. Może na... Dobra. A, no to z nim to na pewno wygram. No nie no, żartuję. No jak ja nawet trafić go ciężko mogę.
Mhm, to ja sobie pójdę. Napiszcie, czy wam się podoba, jak nagrywam z shaderami, czy bez. Bo nie wiem, czy nagrywać z shaderami, czy bez, jak chodzi o Minecrafta. Jakbyście się pytali, jakie mam shadery i teksturpaki, to tak. No, czekajcie, to tak. Shadery to mam o tutaj takie, a jak chodzi o teksturpaki, to mam tyle ogólnie, ale gram na tym. Okej. Mhm. Aha. Ja nie mogę. Dobra. Ładnie leci. Aha. Większy czas oczywiście bez klikania u mnie, ale dobra, dobra. Nie no, jak ja to przegram. Gościu, nie poddawaj się. O, o, dobra, ruszyło, ruszyło, ruszyło. Puh. O, o, o. W sensie i tak, czy bije z łapki, czy nie, to i tak nic nie daje. Więc dobra. No, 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 no. Nie chodź do mnie. To tak nie miało wyglądać. Dobra. Mm, w sumie się tego nie dziwiłem. Tak szczerze, to żeby dobrze grać, to jedynie to trzeba mieć D P I jakieś takie dobre sobie wybrać po prostu. Nie wiem, tekstur paka jak się komuś podoba. Czy coś takiego, no. Tak szczerze, czasami lubię grać na temie, czy na... Aha. Ciebie boję się. Dobra, dobra, dobra. Mhm. No to tutaj, dobra. Z tobą to mogę na to. Dobra. No ja nie mogę, to jest tak ciężkie z kimś wygrać. Dobra, to... Z tobą jeszcze nie próbowałem. Proszę, proszę, proszę. Tu. Ja, widzisz? No, mm. To ja już mogę się poddać. Nie no, żartuję, ale i tak tego pewnie nie wygram.
Okej, okej. To już pokazuje, że może mieć mało serc. W tym ja bardziej. Dobra, przegrałem. I tak to nic nie zmieni. Dobra, no to dzięki za oglądanie.